Wiem, że czasem łatwo jest stracić perspektywę i stracić umiejętność widzenia własnego życia w perspektywie wszystkiego, co się dzieje i wszystkiego, co się zdarzy. I wtedy zazwyczaj ludzie, kiedy tracą tę perspektywę, podświadomie, instynktownie, nie zdając sobie z tego w pełni sprawy, związują na zawsze myślenie o sobie z innymi osobami i bardzo często nie są w stanie oddzielić się ani fizycznie, ani tym bardziej mentalnie, emocjonalnie od innych osób, takich jak na przykład rodzice. I mówię to do ciebie, Aniu, która napisałaś do mnie i która masz 20 lat i która piszesz, że chciałabyś, że wiesz teoretycznie, wiesz, co chciałabyś zrobić, wiesz, że chcesz być szczęśliwa, wiesz mniej więcej, w jaki sposób mogłabyś osiągnąć ten stan, wiesz, co mogłabyś zrobić, co powinnaś zrobić, wiesz, co chcesz zrobić, ale jednak nie jesteś w stanie ruszyć z miejsca, dlatego że trzymają cię w tym miejscu więzi, jakie masz ze swoimi rodzicami, tym bardziej, że wywodzisz się z domu, w którym nie istniała równowaga, taka wewnętrzna równowaga pomiędzy ludźmi i w poszczególnych osobach. W takim sensie, że kiedy ludzie nie mają tej wewnętrznej równowagi, nie mają takiego swojego wewnętrznego spokoju, to nie są w stanie się tym wewnętrznym spokojem i tą równowagą dzielić z innymi. Więc jeżeli rodzice tego nie mają, nie mogą tego przekazać swoim dzieciom i wszyscy wtedy stają się w pewien sposób wzajemnie uzależnieni od siebie. I myślenie, że jestem córką moich rodziców, jestem wprawdzie dorosła, tak? Masz 20 lat, jestem wprawdzie dorosła, ale jestem córką moich rodziców. Widzę, że oni są nieszczęśliwi. Widzę, że oni się męczą. W związku z tym ja jakby czujesz, że nie masz prawa do tego, żeby zająć się swoim życiem, dlatego że gdzieś istnieje w tobie taki rozkaz, nakaz, obowiązek zorganizowania życia dla nich, że będziesz mogła zająć się swoim życiem i będziesz mogła starać się być szczęśliwa dopiero wtedy, kiedy zobaczysz, że twoi rodzice są szczęśliwi.
A ponieważ widzisz, że oni, nie wiem ile lat mają twoi rodzice, no ale kilkadziesiąt, na pewno 2 razy więcej niż ty. I jeżeli oni przez te swoje 40, czy 50, czy 60 lat nie potrafili zorganizować swojego życia, swoich emocji, swojej duszy w taki sposób, żeby czuć się szczęśliwymi ludźmi, to wydaje ci się, że w takim razie oni nie potrafią tego zrobić. A jeżeli oni nie potrafią tego zrobić, to ty zrobisz to dla nich. Tak myślisz? Ja wiem, że to jest trudne. Odłączyć się mentalnie od swoich rodziców, ale powiem ci, dlaczego to jest bardzo ważne. I są dwie bardzo ważne rzeczy, które chciałabym ci powiedzieć. Po pierwsze, twoje życie jest w twoich rękach. To, co zrobisz dla swojego życia, przełoży się na to, jak będziesz żyła później. To, w jaki sposób dzisiaj będziesz w stanie nawiązać łączność, takie prawdziwe porozumienie ze swoją własną duszą, nie z innymi ludźmi dookoła, tylko z sobą samą, będzie miało ogromny wpływ na to, jakie decyzje będziesz podejmowała w przyszłości, dlatego że jeżeli jesteś w dobrym kontakcie ze swoją własną duszą, jeżeli wiesz, czego pragniesz, to jeżeli jesteś w kontakcie ze swoją duszą, to twoja dusza podpowie ci, co zrobić, w jaki sposób, kiedy, gdzie, z kim, żeby twoje marzenia spełnić i żeby poprowadzić cię dokładnie tam, gdzie powinnaś być. I to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka, że uwierz mi, jestem tego na 100% pewna. I uwierz mi, bo przetestowałam to w moim życiu więcej niż raz. Nie można nikomu naprawić życia. To jest po prostu niemożliwe. Jeżeli człowiek tkwi w jakimś miejscu w życiu, które jest dla niego złe, które jest dla niego szkodliwe, które przynosi mu choroby, albo nieszczęście, albo smutek, albo samotność, ale jednak on w tym tkwi i nie szuka pomocy. Dlatego, że jeżeli nie szuka sam pomocy, to znaczy, że w ogóle nie zdaje sobie sprawy z tego, że chciałby to zmienić. A dopóki nie jest świadomy tego, że chciałby to zmienić, dopóki sam nie czuje potrzeby, żeby to zmienić, to po prostu nie zrobi nic, żeby z tego miejsca wyjść. I możesz stanąć na głowie. I możesz zarzucać na swoich rodziców sznury, łańcuchy w przenośni, żeby wyciągnąć ich z tego stanu, w którym są, w którym widzisz, że są nieszczęśliwi. I powiem ci, że to nic nie zmieni. To nic nie zmieni. I powiem ci jeszcze jedną rzecz, która jest chyba jeszcze ważniejsza.
Ludzie są tak skonstruowani, wszyscy ludzie na świecie, i ty, i twoi rodzice, i wiele innych osób, że elastycznie dostosowują się do sytuacji, która ich otacza. Jeżeli nie są świadomi tego, że mogliby sytuację, w której się znajdują, zmienić, to po prostu elastycznie dostosowują się do tego, co jest i dają się temu pociągnąć. I teraz chcę ci powiedzieć jedną rzecz, bardzo ważną. Jeżeli ty starasz się ich uszczęśliwić, jeżeli ty starasz się zorganizować im życie w taki sposób, żeby oni byli szczęśliwi, żeby poczuli się lepiej, żeby byli w stanie coś zmienić i pójść ze swoim życiem naprzód, to w pewien sposób odbierasz im wolę do tego, żeby oni zrobili to dla samych siebie. Dlatego, że oni wtedy czują, że ktoś robi to za nich, ktoś stara się za nich. I tak jak powiedziałam, człowiek elastycznie przyzwyczaja się do takiej sytuacji, czyli oczywiście nie robią tego świadomie, ale zobacz, są dwie osoby w pełni dorosłe, na tyle dorosłe, że założyły rodzinę, mają ciebie, córkę, być może masz jeszcze rodzeństwo, mają swoje prace, wszystko to, co przeżyli razem i osobno wcześniej. I teraz znaleźli się w takim miejscu w życiu, kiedy są bezradni, nawet może nie zdając sobie do końca sprawy z tego, jak bardzo są bezradni i że tkwią w miejscu, które ich unieszczęśliwia, ale nic nie robią, żeby to zmienić. I tutaj pojawiasz się ty, która próbuje to zrobić za nich. I wtedy jakby odbierasz im możliwość, żeby oni sami zaczęli robić to dla siebie. Dlatego, że tak długo jak ty starasz się im zorganizować życie, to oni podążają za tym. Gdybyś przestała, gdybyś... Nie mówię o tym, żeby się od nich odwrócić, żeby ich porzucić, żeby nimi pogardzać. Nic z tych rzeczy. Wprost przeciwnie. Mówię o tym, żeby emocjonalnie odłączyć się od bycia odpowiedzialnym za ich życie i przełączyć się na bycie odpowiedzialną za moje własne życie. Moje, czyli znaczy ty, żebyś była <laughs> odpowiedzialna za swoje własne życie. Dlatego, że każdy dorosły jest odpowiedzialny za swoje życie. Nie można, po prostu to jest fizycznie niemożliwe, żeby komuś życie zmienić. Jeżeli ktoś przychodzi do ciebie i mówi, słuchaj, jestem bezradny, czuję się źle w miejscu, w którym jestem, ale nie mam pojęcia, co mógłbym zrobić, żeby to zmienić. Poradzić mu, jeżeli on będzie chciał skorzystać jeszcze z czegoś więcej niż rada, na przykład Jeżeli będzie chciał z tobą rozmawiać, żeby usłyszeć swoje własne odpowiedzi, zadawać pytania po to, żeby rozwinąć rozmowę, która doprowadzi go do pewnych odpowiedzi, to fantastycznie, to cudownie. I to jest znak, że ten ktoś chce, jest już gotowy na to, czuje w sobie gotowość do tego, żeby wprowadzić do swojego życia jakąś zmianę pozytywną, żeby ruszyć naprzód. Ale jeżeli oni nie robią nic, tylko tkwią w tym miejscu, a ty próbujesz za wszelką cenę ułatwić im życie, naprowadzić ich na właściwy trop, to bardzo się zmęczysz i niczego nie osiągniesz. Bo jeżeli ktoś nie jest gotowy do tego, żeby zadbać o swoje życie, to nie można tego kogoś namówić, przekonać. Nawet nie można uświadomić tej drugiej osobie czy tym osobom, że taka zmiana jest potrzebna, dlatego że tak długo jak ktoś nie zdaje sobie z tego sprawy i nie czuje tego własnym sercem, to w momencie, kiedy <laughs> będziesz chciała im to opowiedzieć, wyjaśnić, naprowadzić ich na właściwy trop, ich reakcją będzie wycofanie się i oddzielenie się od ciebie takim emocjonalnym murem, żeby tego nie słyszeć i żeby o tym nie wiedzieć, bo oni jeszcze nie są na to gotowi. Więc, kochana Aniu, kochaj swoich rodziców i szanuj swoich rodziców, ale nie żyj za nich. Jeżeli dasz im swoją przyjaźń, ale taką wolną od emocjonalnego uzależnienia, w tym sensie, że nie będziesz próbowała być odpowiedzialna za to, co oni myślą, mówią, czują, robią, tylko jeżeli dasz im szacunek i przyjaźń bez twojego emocjonalnego zaangażowania w zmienianie ich życia. Jeżeli zaakceptuj ich takimi, jakimi są. Na tym polega miłość i przyjaźń i szacunek. Nie na tym, że chcesz kogoś uszczęśliwić wbrew jego woli, oczywiście dla jego dobra, ale jednak ten ktoś nie mówi ci tego, że tego chce. Więc miłość polega na tym, żeby kogoś zaakceptować takim, jakim jest. Jeżeli akceptujesz takiego kogoś i dajesz tej osobie, swoim rodzicom, taką bezwarunkową przyjaźń i miłość, to jest najlepsze i najpiękniejsze na świecie, co możesz dla nich zrobić. Dlatego, że kiedy dajesz im swoją życzliwość, przyjaźń, akceptację, taką właśnie bezwarunkową, w takim sensie, że nie chcę ich zmieniać, szanuję to, że oni jeszcze nie są gotowi na to, żeby zmienić cokolwiek, szanuję to, że są w tym miejscu, w jakim są, dlatego że widać to miejsce życiowe w tym momencie jest im najbardziej do czegoś potrzebne. Więc szanuję ich, kocham ich, daję im miłość i życzliwość w myślach, w słowach, w czynach, ale Odpowiedzialność za życie mam tylko wobec samej siebie. Spróbuj o tym pomyśleć w taki sposób. Każdy ma swojego anioła stróża. Twoi rodzice też mają swoich aniołów stróżów i ich aniołowie stróżowie są równie sprawni jak twój anioł stróż, więc to, że twoi rodzice są w takim życiowym miejscu, a nie innym, ma swój sens, którego ty nie musisz rozumieć i którego być może twoi rodzice też nie rozumieją, ale to ma swój sens. Przyjdzie taki moment, kiedy oni sami będą gotowi do tego, żeby coś zrobić ze swoim życiem, ruszyć dalej, coś zmienić. Zobaczysz, przyjdzie taki moment. Nie dlatego, że ty im o tym powiesz, tylko dlatego, że oni sami to zrozumieją. A teraz spróbuj poczuć obecność twojego anioła stróża. Spróbuj nawiązać kontakt z samą sobą. Zadawaj sobie różne pytania i zobaczysz, że kiedy zadajesz sobie pytanie, to i kiedy nie próbujesz znaleźć odpowiedzi, tylko w pewien sposób wrzucasz to pytanie do swojej duszy albo do swojego umysłu i zobaczysz, że pojawia się odpowiedź. Być może nie taka, jaką ty świadomie byś znalazła, gdybyś miała tę odpowiedź sformułować własnymi słowami, ale pojawia się w tobie odpowiedź i to jest odpowiedź twojej duszy, inspirowanej <laughs> przez twojego anioła stróża. I kiedy będziesz miała kontakt z samą sobą, spróbuj zaufać temu, co czujesz w duszy i spróbuj iść naprzód pomalutku, małymi krokami, ze swoim życiem. Ty jesteś odpowiedzialna za to, jak wygląda twoje życie. Nie zmieniaj innych ludzi, dlatego że <laughs> po prostu nie da się kogoś zmienić. Zobacz, ile ty masz do zrobienia i ile masz przecudownych rzeczy do zrobienia ze swoim życiem, z całą swoją przyszłością. Spróbuj spojrzeć na to otwartym umysłem. Wszystko jest możliwe. Wszystko. Wszystko jest możliwe. Możesz być kim zechcesz. Wcale nie musisz być taka jak twoi rodzice. Możesz wybrać zupełnie inną drogę, zupełnie inny sposób życia, myślenia, zachowania, wszystkiego. Spróbuj spojrzeć na swoje życie jak na absolutnie fantastyczną, niesamowitą podróż, która właśnie się zaczyna i skoncentruj się na twojej podróży, na kilku pierwszych krokach, które możesz zrobić. I zobaczysz, że w życiu jest tak samo jak w podróży, że kiedy robisz kilka pierwszych kroków, nagle widzisz nowa ścieżka, która bardzo ci się podoba. Mówisz, tak, pójdę tą ścieżką naprzód. Twoi rodzice znajdą swoją drogę. Czasami ludzie szukają przez rok, czasami szukają przez 20 lat, ale na pewno zawsze znajdują. Więc skoncentruj się na swojej ścieżce, kochaj i szanuj swoich rodziców, nie zmieniaj ich na siłę i zajmij się swoim życiem. A ja będę trzymać za ciebie kciuki.